PodCzas. Podcast I P N w Katowicach. Rozmawiamy o historii Górnego Śląska w dwudziestym wieku, ludziach i wydarzeniach. Dzień dobry, z tej strony mikrofonu Paweł Zawisza. Witam w kolejnym odcinku Podczasu, czyli podcastu historycznego oddziału I P N w Katowicach. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest doktor Mateusz Sokulski, pracownik naukowy Oddziałowego Biura Badań Historycznych I P N w Katowicach oraz Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach. Witam Cię, Mateuszu, w naszym studio.
Dzień dobry, witam Cię, Pawle, dzień dobry Państwu.
Do tej pory mieliśmy przyjemność rozmawiać w ramach podcastu trzy razy, z czego dwukrotnie poruszaliśmy tematy związane z Jugosławią, która stanowi główny temat Twoich zainteresowań badawczych.
Nie tylko, ale istotny, tak.
Tak, tak. Za pierwszym razem rozmawialiśmy odnośnie opozycji w Jugosławii, porównując do, do opozycji antykomunistycznej w Polsce, a za drugim razem skupiliśmy się na e, temacie mitu założycielskiego Jugosławii po drugiej wojnie światowej. Dzisiaj do tematyki jugosłowiańskiej wracamy i jednocześnie podejdziemy do niej bardziej, można powiedzieć, kompleksowo, ponieważ w ostatnim czasie na rynku wydawniczym nakładem wydawnictwa I P N pojawiła się Twoja publikacja pod tytułem Polityka Polska w polityce Jugosławii w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. Już na wstępie w tym momencie pozwolą Państwo, że zachęcę Państwa do zapoznania się szerzej z publikacją autorstwa Mateusza, którą można zakupić w naszej księgarni internetowej pod adresem księgarnia i p n kropka p l. Jeszcze tak słowem wstępu odnośnie samej książki warto, myślę, wspomnieć, że w dwa tysiące osiemnastym roku Twoja praca doktorska pod tytułem Stosunki jugosłowiańsko-polskie w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt otrzymała drugą nagrodę na konkursie na najlepszy debiut historyczny roku. Konkurs ten organizowany jest przez Instytut Pamięci Narodowej i Polską Akademię Nauk. Tekst tej rozprawy doktorskiej stanowił oczywiście podstawę publikacji, którą wydałeś i o której będziemy dzisiaj rozmawiać. Przechodząc do samej książki, przeglądając bibliografię wykorzystanych przez Ciebie archiwaliów, prac, źródeł, można szybko dojść do wniosku, że są to nie tylko materiały w języku polskim i angielskim, lecz również w języku serbskim. Korzystałeś oczywiście z archiwaliów zgromadzonych w zagranicznych archiwach. Rodzi się zatem pytanie, gdybyś mógł powiedzieć naszym słuchaczom, jak wyglądała kwerenda i przygotowanie do niej. Czy na potrzeby tej pracy specjalnie uczyłeś się języka serbskiego?
Na szczęście te kwestie już miałem za sobą. Właściwie jest to taki warunek wstępny do prowadzenia badań nad historią Jugosławii.
Mhm.
Trudno prowadzić ją bez znajomości języka. No ja jestem też absolwentem filologii serbskiej, chorwackiej. Natomiast przede wszystkim od samego początku raczej czułem to takie powołanie historyczne, że tak to określę, może trochę zbyt górnolotnie, co no, umożliwiło mi też podjęcie badań historycznych i na studiach magisterskich, i później na studiach doktoranckich.
Gdybyś mógł opisać, jak wyglądała sama kwerenda prowadzona przez ciebie w archiwach zagranicznych do tej publikacji.
Jasne, no oczywiście tutaj podstawę stanowiły materiały zebrane w archiwach w Warszawie i w Belgradzie. W Warszawie mówimy o przede wszystkim archiwum M S Z-u, też choć w mniejszym stopniu archiwum akt nowych.
Mhm.
Natomiast jednak potraktowałem priorytetowo materiały zgromadzone w archiwum M S Z Republiki Serbii i Archiwum Jugosławii w Belgradzie. Stwierdziłem, że takie ujęcie byłoby najciekawsze, no wykorzystując trochę swoją taką pozycję badacza, który dysponuje te, także tym aparatem językowym. Takich prac do tej pory właściwie nie powsta- no właściwie nie powstała żadna praca do tej pory oparta w tak dużym stopniu na wykorzystaniu materiałów serbskich, materiałów partyjnych, materiałów dyplomatycznych.
Mhm.
Trzeba pamiętać o tym, że oczywiście Związek Komunistów Jugosławii to także partia w pełni komunistyczna, tamtejszy reżim jest w pełni autorytarny, także też widzimy tam to wzrastanie się elementów państw partyjno-państwowych i w związku z tym dokumenty partyjne są no, nawet ważniejsze od tych dokumentów dyplomatycznych. No i te materiały potraktowałem jako podstawę badań przeprowadzonych w ramach kwerendy, w ramach przygotowania książki.
Mhm.
Zestawiałem je z materiałami polskimi dostępnymi w Warszawie, ale także stwierdziłem, że szalenie ważnym elementem, na który mnie od początku namawiał mój promotor, profesor Paweł Jaworski, byłaby kwestia wykorzystania zasobów archiwalnych zgromadzonych w Moskwie. No tutaj udało mi się w pewnym momencie wyjechać na taki dwutygodniowy wyjazd do Moskwy, kiedy przede wszystkim w rosyjskim archiwum historii państwowym, rosyjskim Państwowym Archiwum Historii Najnowszej, R G A N I, skrót wszystkim znany myślę, zdołałem przeprowadzić taką no, kwerendę, która myślę, że Jasne, że mogłaby potrwać dłużej, natomiast no oczywiście zetknąłem się z tymi problemami, z którymi od zawsze polscy badacze stykają się w Rosji.
Mhm. Mhm.
Raczej możemy zobaczyć dosyć ogólny obraz polityki Moskwy wobec czy Jugosławii, czy Polski. Natomiast no, nie jest tak, że te materiały nic nie wnoszą, wręcz przeciwnie. One są szalenie istotne.
Mhm.
Trudno w ogóle rozmawiać o historii Polski w okresie komunistycznym bez rozmowy o relacjach polsko-sowieckich, które także przybierały różnorodny charakter w konkretnym okresie. I no, przede wszystkim tu trzeba podkreślić ten podstawowy czynnik. Niezależnie od tego, jak zmieniał się ten komunistyczny totalitaryzm, charakter relacji polsko-sowieckich, Polska zawsze była zależna aż do osiemdziesiątego dziewiątego roku od Związku Sowieckiego. Ta kwerenda w Moskwie była niewątpliwie no, też ciekawym doświadczeniem. Dotarłem, muszę powiedzieć, do interesujących źródeł, które no, także wskazały mi pewne tropy badawcze tej polityki z jednej strony podporządkowania Polski, a z drugiej strony polityki sowieckiej wobec Jugosławii, prowadzonej na różnych płaszczyznach.
Mhm.
Wiemy o tym, że Jugosławia była niezależna od Związku Sowieckiego, ale od mniej więcej lat siedemdziesiątych dostrzec można ten element takiego y, budowania soft power, czyli próby już nie tyle wciągnięcia Jugosławii w orbitę wpływów sowieckich, co raczej takiego działania na rzecz przekonania Jugosław- Jugosłowian do własnych racji. To odbywa się nie tylko na płaszczyźnie politycznej, co jest bardzo widoczne, ale także na płaszczyźnie społecznej, y, kulturalnej bardzo mocno i w sposób nie tylko, w sposób bardzo wyrafinowany, bo wykorzystuje się ku temu nie tylko tę prymitywną propagandę gdzieś przy okazji, nie wiem, stulecia urodzin Lenina, jakieś obchody, ale także na przykład służyć ma temu, nie wiem, wymiana kulturalna i na przykład prezentacja zbiorów Galerii Trietiakowskiej w Belgradzie czy zbiorów Ermitażu. Także tutaj Sowieci działali w wyjątkowo taki sposób wyrafinowany.
Mhm.
Ta kwestia jest też szerzej dostępna oczywiście w książce i zachęcamy do jej zgłębienia.
Przechodząc do tematyki poruszanej w publikacji, można powiedzieć, że do połowy dwudziestego wieku stosunki jugosłowiańsko-polskie nie były istotne dla polityki międzynarodowej. Pytanie zatem, czy coś się pod tym względem zmieniło w drugiej połowie dwudziestego wieku? Czy Polska była istotnym partnerem dla Jugosławii w omawianym przez ciebie w publikacji okresie, czyli od końcówki lat sześćdziesiątych do początku lat osiemdziesiątych?
Sytuacja, jeśli chodzi o znaczenie Polski w polityce Jugosławii, zmienia się diametralnie po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.
Mhm.
Oba kraje no, przyjmują, przybierają ten komunistyczny charakter. W Polsce jest on w pełni narzucony. W Jugosławii bardziej wynika z tych uwarunkowań wewnętrznych, choć także tutaj Sowieci dołożyli swoją cegiełkę do budowy komunizmu w Jugosławii. Wiem o tym, że Tito wyłamuje się z tego monolitu komunistycznego w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. Później mamy okres pewnego pojednania po śmierci Stalina, no ale te stosunki przybierają kształt zmienny. No i właśnie ten sześćdziesiąty ósmy rok jest jednym z takich najpoważniejszych kryzysów po czterdziestym ósmym roku w związku z odmiennym postrzeganiem praskiej wiosny. Przede wszystkim odmiennym stanowiskiem, przemiany, do których dochodzi w Czechosłowacji, są popierane w Belgradzie, natomiast jak wiemy, zupełnie inaczej wygląda sytuacja w bloku wschodnim i warto to podkreślić także, że Władysław Gomułka jest jedną z tych postaci, które najmocniej sprzeciwiają się przemianom za naszą południową granicą, ponieważ no, postrzega to jako zagrożenie także dla jego pozycji, a także w kontekście ówczesnych uwarunkowań międzynarodowych obawia się trochę racjonalnie, trochę irracjonalnie, że kwestia ta, kwestia przemian w bloku wschodnim może także wpłynąć na sprawę polsko-niemiecką, która jest szalenie istotna.
Mhm.
Tu szerzej opisuję tę kwestię w książce, więc może teraz nie chciałbym do tego wracać. Natomiast ten okres sześćdziesiątego ósmego roku jest, myślę, że szalenie ciekawy. Po tym załamaniu relacji następuje pewna stabilizacja, ale Polska w, w tym okresie odgrywa dalej istotną rolę w polityce Jugosławii wobec bloku wschodniego. Trochę na wyrost jest traktowana jako państwo istotne, jako państwo, które no tutaj powtarzają tę gierkowską propagandę o drugiej sile w Polsce jako drugiej sile w bloku wschodnim.
Mhm.
Z czasem te nadzieje na względne poszerzanie granic suwerenności P R L w Jugosławii wygasają, no w związku przede wszystkim ze świadomością kryzysu gospodarczego i później czerwiec siedemdziesiątego szóstego roku, kryzys ówczesny w Polsce, no już bardzo tak dobitnie uświadamia Jugosłowianom tę sytuację.
Mhm.
Natomiast no, kolejnym momentem jest sprawa oczywiście pojawienia się Solidarności jako masowego ruchu sprzeciwu, kiedy Polska także nabiera ogromnego znaczenia w polityce Jugosławii w kontekście licznych jej e, interesów w odniesieniu do państw niezaangażowanych, także ówczesnego kryzysu w ruchu państw niezaangażowanych. Przypomnijmy, że Kuba jest tym państwem, która no, reprezentuje prosowieckie stanowisko w ramach no, ruchu państw niezaangażowanych, czym w dużej mierze wchodzi w konflikt z interesami jugosłowiańskimi. No i bardzo poważne znaczenie ma dla Jugosławii także sowiecka agresja na Afganistan.
Mhm.
W kontekście także pewnego myślenia o przyszłości państwa. Jeśli mówimy o tym okresie przeze mnie opisywanym od lat, końca lat sześćdziesiątych, pamiętajmy, że jest to schyłkowy okres życia Josipa Broza Tito, kiedy Jugosławia próbuje stworzyć pewną koncepcję funkcjonowania państwa w okresie po jego spodziewanej śmierci i kiedy próbuje stworzyć pewne mechanizmy, które mają zapewnić kontinuum funkcjonowania tego państwa, co no jak wiemy w późniejszym już okresie z końcem lat osiemdziesiątych się nie udało, ale ta kwestia jest no już jakby problemem do innej dyskusji. W moim przekonaniu głównie chodzi o sprawy gospodarcze. Wówczas najmocniej okazało się, że ten komunizm, także w wydaniu jugosłowiańskim, który oczywiście był trochę inny niż ten w bloku wschodnim, ale wcale nie był rozwiązaniem opartym na jakichkolwiek racjonalnych podstawach. W komunizm ten na płaszczyźnie ekonomicznej nie był w stanie powstrzymać no, skutków kryzysu, które objęły w, w latach osiemdziesiątych, w drugiej połowie wszystkie kraje komunistyczne, no i doprowadził do, do upadku tego państwa w większej, myślę, mierze nawet niż nacjonalizm.
Wspomniałeś o roku sześćdziesiątym ósmym, o sytuacji w Czechosłowacji i o odmiennym spojrzeniu Polski i Jugosławii na sytuację w Czechosłowacji. A jak wyglądało jugosłowiańskie spojrzenie na kryzysy społeczno-polityczne w Polsce? W jaki sposób Jugosławia odbierała tak zwane polskie miesiące, czyli w omawianym okresie mamy to wydarzenia z marca sześćdziesiątego ósmego roku, grudnia siedemdziesiątego, czerwca siedemdziesiątego szóstego i oczywiście wspomnianego już, ciebie, już przez ciebie sierpnia osiemdziesiątego roku. Czy występowały jakieś różnice w recepcji tych wydarzeń w Jugosławii względem innych państw, krajów komunistycznych?
Tak, jak najbardziej. Te różnice są bardzo widoczne. No i oczywiście Jugosławia postrzega kryzysy w Polsce z własnej perspektywy zawsze. Pewien element, który zawsze się pojawia, to jest pewna taka satysfakcja, że te kryzysy dzieją się za żelazną kurtyną. My jesteśmy trochę innym krajem, krajem, który no odszedł od tego modelu narzucanego przez Sowietów, w związku z czym u nas kryzysów nie ma, jak sądzili Jugosłowianie.
Mhm.
No jest to mniej więcej taka prawda, jak to, że w Związku Sowieckim nigdy nie było, yy, nigdy nie było seryjnego zabójcy, bo o tym też nie mówiono, było gdzieś to skrzętnie ukrywane. Te yy, kryzysy, czy też może potencjał tego kryzysu był bardzo duży także w Jugosławii. W sześćdziesiątym ósmym roku widzimy tutaj pewne dosyć paradoksalne, bym powiedział, spojrzenie na wydarzenia w Polsce, bo Jugosławie, Jugosłowianie z jednej strony przyjmują za dobrą monetę antysemicką propagandę ówczesnego okresu, marca sześćdziesiątego ósmego roku, a z drugiej strony dowierzają po prostu propagandzie Mieczysława Moczara. To jest też bardzo ciekawe, że Moczar jest takim symbolem trochę dla Jugosłowian, polityka, który ma prowadzić taką Taką aktywność skoncentrowaną na sprawach narodowych, który no, chce dystansować się od Sowietów. No dziś wiemy, że to, to zagadnienie trochę inaczej wyglądało. Jeśli chodzi o agresję na Czechosłowację, tu mamy diametralnie różne spojrzenia. Jak wiemy, Władysław Gomułka jest jednym z tych, którzy no, najmocniej naciskają na to, by rozprawić się z reformatorskim kierownictwem w Pradze, podczas gdy w Belgradzie z aprobatą tamtejsi politycy odnoszą się wobec posunięć ekipy Aleksandra Dubčeka. Jeśli chodzi o rok siedemdziesiąty, siedemdziesiąty szósty w Polsce, tak jak wspomniałem na początku, można tu dostrzec, dostrzec pewną satysfakcję, pewne poczucie, no nasz reżim jest lepszy niż ten za żelazną kurtyną. Mamy też mowę o tym, że jest to kryzys tego modelu komunizmu w wydaniu sowieckim i co budzi dużą satysfakcję, to pewne poczucie podmiotowości wśród polskiego społeczeństwa. Ono jest tu określane jako dojrzałość klasy robotniczej. Tu pojawia się nawet pewne takie ciekawe sformułowanie w jednym z raportów partyjnych, że po raz pierwszy nauki Marksa wyszły z książek na ulice miast i robotnicy pokazali prawdziwą walkę o swoje prawa w odniesieniu do kryzysu grudnia siedemdziesiątego roku. No jeśli chodzi o kryzys grudnia, kryzys, kryzys, czy może raczej cały okres karnawału Solidarności początku lat osiemdziesiątych, te kwestie do, opisuję dosyć szczegółowo. Tutaj myślę, że szczególnie istotne jest to, że Jugosłowianie dostrzegają ten przełomowy moment. No, znaczenie tego kryzysu początku lat osiemdziesiątych w Polsce, znaczenie Solidarności jest czymś bezprecedensowym i dostrzeżono to także w Belgradzie. Tamtejsi politycy no z jednej strony z aprobatą odnoszą się do y, polskich dążeń wolnościowych, ale z drugiej także strony nie sympatyzują zdecydowanie y, z przedstawicielami polskiej opozycji, postrzegając ich jako takich skrajnych radykałów. No coś to jest akurat typowe dla tej retoryki bloku wschodniego, choć ona z perspektywy Jugosławii jest słabsza, ale z kolei na przykład jugosłowiańskie organizacje takie społeczno-polityczne, można powiedzieć takie pasy transmisyjne partii, uczestniczą na przykład w pierwszym krajowym zjeździe delegatów.
Mhm.
Mamy tu przedstawicieli Socjalistycznego Związku Ludu Pracującego Jugosławii, czyli tej największej organizacji, którzy no, tu mówią o swoim wsparciu dla mm, polskich dążeń ku, ku szerszej podmiotowości. Trochę inaczej wygląda sytuacja ze stanem wojennym, kiedy to no, Jugosłowianie traktują to jako z jednej strony wewnętrzną sprawę Polski. To bardzo komuniści lubili używać tego sformułowania, żeby tak się zdystansować, wyrazić swoje dezinteresment, a z drugiej strony mm, Traktowali to no, w dużej mierze dowierzając propagandzie Jaruzelskiego, że dążenia solidarnościowe szły zbyt daleko i zagrażały monopolowi partii komunistycznej.
Mhm.
Zresztą, o czym szerzej pisze w prasie, w oficjalnych wypowiedziach unikano zajmowania stanowiska w sprawie polskiej. Dopiero mniej więcej po około pół roku, roku pojawia się jakieś pierwsze takie oficjalne stanowisko dotyczące przemian w Polsce na początku lat osiemdziesiątych. Na pewno te spostrzeżenia jugosłowiańskich dyplomatów odnośnie wszystkich czterech kryzysów w Polsce, pięciu nawet, no bo myślę, że ten okres i sierpnia osiemdziesiątego i grudnia osiemdziesiątego pierwszego musimy traktować jednak odrębnie. Te spostrzeżenia są mniej krytyczne niż spostrzeżenia, nie wiem, sowieckich, czechosłowackich, już nawet nie mówię dyplomatów, działaczy partyjnych, ale tam także no, dostrzegamy pewną ciekawą odmienność. Myślę, że także ciekawe są licznie cytowane przeze mnie rozmowy z zachodnimi dyplomatami, z dyplomatami z bloku wschodniego, ich spostrzeżenia, ich przewidywania. Także no, mówimy tu o ludziach z najwyższych kręgów, czy Departamentu Stanu w U S A, czy z Komunistycznej Partii Związku Sowieckiego, czy z Czechosłowacji, która przypomnijmy, że w osiemdziesiątym, osiemdziesiątym pierwszym roku najmocniej naciskała na zdławienie przemian solidarnościowych w Polsce.
I na zakończenie jeszcze jedno pytanie. Stosunki jugosłowiańsko-polskie przedstawiasz na tle procesów polityki europejskiej i polityki światowej. Które zagadnienia uznałeś za najważniejsze?
Nie, oczywiście kwestie związane z ówczesnymi procesami politycznymi w Europie. No i tu przede wszystkim trzeba było zacząć od procesu odprężeniowego, procesu détente, którego no, jednym z takich symbolicznych początków w odniesieniu do Polski jest podpisanie porozumienia z Republiką Federalną Niemiec w grudniu siedemdziesiątego roku. Ta kwestia szalenie interesowała Jugosłowian. W ogóle problem niemiecki w polityce polskiej jest czymś, co no, zwracało uwagę i traktowano jako pewien punkt wyjścia dla polityki polskiej wobec Zachodu. I tutaj ta kwestia jest określana nawet mianem przezwyciężenia skutków drugiej wojny światowej w Europie przez jednego z analityków politycznych w Belgradzie, jednego z takiego z think tanków ówcześnie działających w stolicy Jugosławii. Kwestia ta wiąże się także z istotnym zagadnieniem dla Jugosławii, z zagadnieniem granicznym, które ma także oczywiście swoje późniejsze odzwierciedlenie w rozmowach konferencji bezpiecze- o bezpieczeństwie i współpracy w Europie, kiedy, no to, kiedy to uznanie status quo terytorialnego jest uznawane za jeden z głównych punktów stabilności europejskiej, zarówno w Polsce, jak i w Jugosławii. Jugosłowianie także widać, że bardzo mocno tutaj rozmawiają, zgadzają się z politykami polskimi, współpracują, sami mają problem graniczny, choć w dużo mniejszym stopniu obciążający ich relacje z Włochami, który także dzięki e, ówczesnym procesom europejskim, rozmowom na forum Konferencji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie udaje im się rozwiązać. Oczywiście ta sprawa ma swoje kontinuum w dalszym okresie. Spotkanie przeglądowe odbywa się w Belgradzie w siedemdziesiątym siódmym, w siedemdziesiątym ósmym roku, o czym trzeba pamiętać. No i tutaj Jugosłowianie przywiązują do tego dużą uwagę, to traktują jako taki element prestiżu i tu widzimy, że zupełnie inaczej na Zachodzie już w tym momencie rosnącej jednak konfrontacji Zachodu i bloku wschodniego traktuje się kwestię praw człowieka w odniesieniu do Polski, do Czechosłowacji, Związku Sowieckiego, a inaczej w odniesieniu do Jugosławii, czyli te problemy, o czym wspominałem, represji politycznych, które też pojawiają się przecież w Jugosławii, no traktowane są zupełnie yy, inaczej. Z takich kwestii międzynarodowych, myślę, istotna jest także yy, polityka niezaangażowania Jugosławii, jest zorientowanie na kraje trzeciego świata, także ten problem starałem się yy, poruszyć, wykorzystując głównie dokumenty jugosłowiańskie, dokumenty partyjne opisujące główne kierunki polityki jugosłowiańskiej, także wykorzystując polskie materiały związane z polityką polską w trzecim świecie. Tu mówimy między innymi o tak zwanej idei nowego porządku międzynarodowego, czyli większej solidarności północy i południa. Natomiast z takich jeszcze innych istotnych zagadnień poruszanych w pracy, może już odchodząc trochę od spraw międzynarodowych, wspomniałbym na przykład o kwestii postrzegania w ogóle sytuacji w Polsce, tego spojrzenia, które no, czasem w sposób fałszywy rzutuje na formowanie polityki jugosłowiańskiej wobec Polski. To rozeznanie no, pełne jest nieścisłości. Ówcześni dyplomaci jugosłowiańscy prezentują no, różny poziom intelektualny, różne zaangażowanie także dyplomatyczne. Natomiast myślę, że taką ciekawą kwestią jest także sprawa przeze mnie poruszona w pewien sposób w pracy, a mianowicie współpraca służb bezpieczeństwa polskiej i jugosłowiańskiej. No widać, że tutaj Polacy chcieli wykorzystywać Jugosławię jako teren dla pewnego rozeznania co do celów NATO i widać tu, krótko mówiąc, całkowitą e, taką degrengoladę działalności e, wywiadu wojskowego, który no nie za bardzo miał możliwości do prowadzenia tej e, tej aktywności nie za bardzo miał potencjał intelektualny, co tu dużo mówić. No, jeden z wysłanych wówczas oficerów wykazywał się no dalek, daleko idącymi ograniczeniami. Myślę, że przywołujesz dosyć szeroko w pracy jego <laughs> raporty, żeby pokazać no, groteskowy charakter tejże działalności i, i po prostu niewielką skuteczność tego działalności polskiego wywiadu. Natomiast co jest też istotne, że jakby po stronie jugosłowiańskiej istniała pełna świadomość tej działalności polskiego wywiadu.
Mhm. Na zakończenie pozostaje mi ponownie zachęcić naszych słuchaczy do zapoznania się z wydawnictwem autorstwa doktora Mateusza Sokulskiego pod tytułem Polska w polityce Jugosławii w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden, którą można zakupić w naszej księgarni internetowej pod adresem księgarnia i p n kropka p l. Dziękuję Ci, Mateuszu, za tą krótką rozmowę. Słuchaczom dziękuję za chwilę uwagi. Do usłyszenia już w przyszłym tygodniu.
Bardzo dziękuję za rozmowę i za wsparcie tutaj w czasie, kiedy miałem okazję kończyć tę książkę.